What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We come alive in the nighttime. It's something about how we dance in the moonlight. That look in your eyes, it tells me that you want me and all my loving. We come alive in the nighttime. You and I, we come alive. We come alive. We come alive. What's your weakness? What's your type? Somehow I wanna know all about you. Deep connection lights a spark. Like you already know me when we dance in the dark.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was wodny aerobik na głębokiej wodzie, a właściwie pokaz moich ukochanych ćwiczeń. Będzie sporo do pokazania, pokażę Wam, jakie przybory używać, żeby utrudnić lub ułatwić sobie dane ćwiczenia. Numer 1 to taki jogging na głębokiej wodzie i to ćwiczenie zaliczam do dość prostych. Po prostu biegniemy w miejscu wysoko unosząc kolana i dodając jakiekolwiek ruchy rąk. Numer 2 to bieg w wodzie. Tym razem będziecie mieli prawdziwe wyzwanie. To ćwiczenie jest trudniejsze, należy się tu poruszać dość długimi krokami i używamy tutaj też ręce na zmianę prawa, lewa. Pokonujemy dużo, dużo mil. Słuchajcie, numer 3 to cross country skiing, czyli taka wspinaczka górska. Właściwie są to przeskoki z unoszeniem kolan i używamy tutaj hantelki do wodnego aerobiku. Są to specjalne hantelki wypornościowe. One praktycznie nic nie ważą, także jeżeli chcecie sobie takie zakupić, to załączam link do sklepu, gdzie kupicie właśnie takie, jakie ja najmocniej Wam rekomenduję. Numer 4 Tym razem zakładamy specjalny pas wypornościowy i to ćwiczenie staje się proste. To są dalej te same przeskoki, dalej nasza wspinaczka. Zobaczcie, uginam kolana i potem na zmianę wypycham prawą i lewą rękę. Prawa noga i lewa ręka do przodu, a potem zmiana. Jeden ruch nóg równa się jednej zmianie ramion. Staramy się nie pochylać do przodu, mięśnie brzucha mocno zaangażowane. Kolejne ćwiczenie to taki zygzak, który unosi się na powierzchni wody. Używamy hantelki i pokażę Wam dwie wersje. Ta, gdzie przepychamy hantle na przeciwną stronę, jest nieco bardziej zaawansowana. Dlatego to ćwiczenie uważam za dość trudne. Tu widzicie na małym ekranie trening całościowy, godzinny, gdzie te wszystkie ćwiczenia będziecie mogli przerobić, przećwiczyć razem ze mną. Tu jest wersja łatwiejsza, tutaj unoszę ręce i pozwalam, żeby hantelki utrzymywały mnie na powierzchni wody. Także ja lubię zmieniać sobie te dwa ćwiczonka. Jedna wersja z hantlami przeciskanymi, druga bez. Numer 6 to takie nożyce na powierzchni wody i dodajemy tutaj pompeczkę w dół. Używam pas, więc automatycznie to ćwiczonko staje się proste. Więc osoby, które może dopiero zaczynają, też powinny dać sobie radę. Uwaga, jeżeli nie potraficie pływać, wodny aerobik nawet na głębokiej wodzie dalej może być dla Was jak najbardziej wskazany, ale zawsze ćwiczcie pod czujnym okiem ratownika lub jakiegoś właśnie instruktora do wodnego aerobiku. Kolejne ćwiczonko, zobaczcie, teraz używam specjalny wałek basenowy. Jeżeli Wasze dzieciaki, wnuki mają taki, to podkradnijcie. Numer 7 jest to taki rowerek wodny i dosłownie tak wykonujemy to proste ćwiczenie. Udajemy, że siedzimy na rowerze i takim samym okrężnym ruchem nóg przepychamy nasze ciało na drugą stronę basenu. Tak samo okrężny ruch ramion, możemy poruszać się do przodu lub do tyłu. Jeśli chcecie ruszać się do tyłu, no to musicie ten ruch jakby odwrócić. Tak, jak się będziemy uśmiechać, to też szybciej nam to wszystko pójdzie. Bardzo lubię to ćwiczenie wykonywać właśnie na głębszej stronie basenu, ponieważ na wysokości nawet klatki piersiowej też się da, ale jest niefajne. Po prostu będziecie się czuli tacy jakby ściśnięci. Natomiast tu te ruchy nóg są naprawdę dużo, tak jakbyśmy naprawdę jechali na prawdziwym, dużym rowerze. I to fajnie rozluźnia zginacze bioder, czyli mięśnie, które są bardzo, bardzo napięte, a tu w końcu czujemy przynajmniej na chwilę, jak one się rozluźniają.
Kontrolujemy oddech, wdech i wydech. Kolejne ćwiczenie, dalej jedziemy z wałkiem basenowym. Także i to jest naprawdę trudne ćwiczonko. Numer 8 to jest taka pompa. <laughs> Tak, musicie tutaj postawić obie stopy na samym środeczku wałka i stopy ustawiamy tak na szerokość bioder lub nawet ramion. Unosimy najpierw kolana do góry, a potem wciskamy stopy w dół. Zobaczcie, na małym ekranie ja pokazuję to ćwiczenie na nieco płytszej części basenu. Da się i tutaj chcę, żebyście zaczynali tą waszą przygodę z pompą, <laughs> ale ostatecznie na pewno będziecie mieli o wiele więcej radości i korzyści z tego ćwiczonka na głębokiej wodzie, bo będziecie mogli wyprostować nogi. A tu zobaczcie, ja dalej jestem tak jak gdyby troszkę ściśnięta. Jest to wspaniałe ćwiczenie na wiele, wiele grup mięśniowych, na pewno mięśnie brzucha, przede wszystkim te dolne i głębokie, ale też czworogłowy uda, tylna część naszego ciała, no i oczywiście ręce tutaj też pracują, bo jednak muszą trochę wojować, żebyśmy się unosili. Kolejne ćwiczonko numer 9 to takie przeskoki. Zobaczcie, zaczynamy od cross country skiing, czyli tych przeskoków. Potem mamy tutaj te przeskoki pionowo, tak jakbyście na jakąś ścianę chcieli stopy wcisnąć, a ręce tu walczą, żebyśmy floatowali, czyli unosili się. Potem znowu będą przeskoki i potem połączymy sobie te dwa ćwiczonka znowu z tymi nożycami, gdzie unosimy się na brzuchu. O, właśnie teraz. Także trzy zupełnie różne ćwiczenia połączone w taki fajny miks. I to wszystko możemy zrobić na wodzie dość głębokiej lub bardzo głębokiej. Wszystko, co jest ponad ramionami, to już jest ta dość głęboka. Numer 10, bardzo fajowe ćwiczenie, helikopter. I tu używam znowu pas, zobaczcie, ten sam pas do wodnego aerobiku. Tutaj, no cóż, udajemy, że jesteśmy helikopterem. Jest to troszkę trudne ćwiczenie, nawet z pasem. Staramy się utrzymywać nogi tak jakby razem. Ręce tutaj przechylamy na drugą stronę i zobaczcie, nogi kręcą się w jedną stronę, a nasze tułowie i ręce w drugą. To ćwiczenie należy wykonać symetrycznie. Najpierw w prawą stronę, a potem podrapiecie się po głowie i będziecie musieli wymyślić, jak ten ruch odwrócić. Od razu Wam mówię, że automatycznie zaczniecie na tej stronie prostszej, a potem będziecie mieli duże wyzwanie, żeby ten ruch odkręcić. Mi się udało, ale nie ukrywam, że ta druga strona naprawdę idzie mi opornie. Fajne ćwiczonko. Podkreślam jeszcze raz, to jest ćwiczenie dla osób już nieco zaawansowanych, mimo że tutaj pas unosi, pomaga nam unosić się na wodzie, to sam ruch jest naprawdę Trudny. Okej, 11 to też helikopter i jeszcze do tego mamy hantle, czyli co? Jest jeszcze trudniej. Tu musimy nie tylko kontynuować ten ruch, ale jeszcze przeciskać te hantle na drugą stronę. Numer 12, też dość trudnawe ćwiczenie. Słuchajcie, wciskamy hantle za kolana w ten sposób i udajemy, że siedzimy na krześle. Nie powinny te kolana być za mocno przyciśnięte do nas. Siedzimy na krześle i robimy taki twist w prawo i w lewo, czyli rotacja właściwie dolnej części naszego ciała w prawo i w lewo. Ręce tutaj pomagają nam ten twist wykonać, a mięśnie brzucha, i słuchajcie, to podkreślam bardzo, bardzo mocno, muszą być zaangażowane, dlatego że nasz kręgosłup nie lubi zbyt agresywnych i zbyt takich mocnych właśnie ruchów twistujących. Troszkę jest jak najbardziej wskazane, ale w wodzie często możemy zrobić więcej niż jest to nam potrzebne. Dlatego sam fakt, że zaangażujecie głębokie mięśnie dna miednicy i te mięśnie brzucha, już Was będzie od tego powstrzymywało. Ja podczas tego ćwiczenia lubię się przemieszczać. Oczywiście zachęcam, żebyście spróbowali najpierw na nieco płytszej wodzie, a potem jak wszystko stanie się jasne, proste, to śmigamy na głęboką wodę. Kiedy zdecydujecie, że już kończymy z tym ćwiczeniem, należy usunąć jeden hantelek, a potem drugi. Pomalutku, pomalutku i za chwilę pokażę Wam następne fajne ćwiczenia. Słuchajcie, pamiętajcie, żeby wcisnąć tutaj łapkę i dać mi znać, czy te ćwiczonka Wam się podobały. A jeżeli tak, to które najbardziej. Kontynuujemy numer 13, niby pechowe, a taki fajny. Są to pajacyki, wodne pajacyki na głębokiej wodzie. Uwaga, ja tutaj troszkę dotykam dna basenu, możemy to zrobić na całkiem głębokaśnej wodzie. To jest takie prostawe ćwiczenie. Słuchajcie, jest to na pewno wyzwanie, ale myślę, że osoby nawet początkujące dadzą rady. Zwróćcie uwagę, że ja tutaj wciskam hantle w dół i wtedy otwieram nogi na boki. Ok? Moglibyśmy otwierać nogi i ręce w tym samym momencie, ale wtedy spowoduje to, że będziecie troszeczkę się tak przytapiali i dla osób, zwłaszcza początkujących, jest to dość takie strachliwe. Boją się tego zanurzenia, myślą, że za chwilę zatoną i to jest na pewno opcja, którą chciałabym, żebyście najpierw sobie obczaili, a potem dopiero zaczęli robić coś trudniejszego. Też można to zrobić oczywiście na wodzie gdzieś tak w okolicy ramion, czyli nieco głębszej, a potem przenieść się na głębiny waszego basenu.
To jest wersja dla osób początkujących, może tych średnio zaawansowanych, no oczywiście też dla tych, którzy już tutaj dają radę sobie ze wszystkimi ćwiczonkami, ale słuchajcie, jeżeli dopiero zaczynacie i już Wam się to ćwiczenie wydaje zbyt trudne, to otrzyjcie łzy, bo ja za chwilę pokażę Wam, jak je sobie jeszcze można dodatkowo ułatwić. A jak? Dopiero jesteśmy w połowie, a to jest szczęśliwa trzynastka. Kolejne ćwiczenie numer 14 to nożyce. Przytrzymujemy się ściany basenu, a potem zobaczcie, kolejne nożyce, tym razem w uniesieniu, czyli już nie dotykamy dna basenu. Ja używam tutaj specjalne nakładki na kostki i te nakładki, tylko te, które ja tutaj mam w tym filmiku, polecam Wam, link też jest załączony, znajdziecie to w tym moim sklepie internetowym. Nie polecam żadnych innych, bo próbowałam wszystkiego i one wszystkie są do wyrzucenia, <laughs> a te są bardzo, bardzo trwałe. Kolejne ćwiczonko, cóż to będzie, numer 15. Uuu, to też jest trudne. To jest pompa, ale jedną nogą plus kopniaczki. Zaczynam od jednej stopy, wciskam w dno basenu, kopniak do przodu i uniesienie tej stopy, która jest na środku wałka. Dość trudne ćwiczenie, no chyba że wykonacie je na płytszej wodzie. Natomiast na głębokiej wodzie, słuchajcie, wyzwanko, wyzwanko dla odważnych. Łatwo się tutaj prześliznąć, przewrócić i jeżeli umiecie pływać, to nie powinno być z tym problemu. Kopniak może być do przodu, ale możemy też robić wykopy do boku. Z tej strony na pewno lepiej widzicie, jak to ćwiczenko wygląda. Niestety moja kamera, a właściwie filmik z tej kamery podwodnej tutaj się nie przyjął, więc musicie troszeczkę tak wyostrzyć wzrok i mam nadzieję, że to widać. Wciskam wałek, kopię drugą nogą i unoszę stopę. I znowu wciskam kopniak. Bardzo, bardzo lubię to ćwiczenie. Ręce tutaj, słuchajcie, tylko i wyłącznie pomagają nam po prostu fajnie kopać i fajnie tą pompę wciskać. I tyle. I jest. Jesteśmy fantastyczni. Oczywiście zmiana strony. Jeżeli wykonujemy coś na jedną stronę, to co? Albo patrzymy na zegarek i musimy wiedzieć, że zeszła nam minuta, albo liczymy i wykonujemy to samo na naszą drugą, mniej ulubioną stronę. Numer 16. Wow! Słuchajcie, kolana do ściany. <clears throat> Dalej używam te same nakładki na kostki. Słuchajcie, wiele osób kupując te nakładki myśli, że to są ciężarki. One tak się nazywają, ale to są ciężarki wypornościowe. To ćwiczenie jest dość łatwe. Po prostu trzymamy się ściany basenu, przyciągamy kolana tak prawie do ściany, ale nie musimy dotykać ściany i potem pozwalamy, żeby ten hantelek nam dosłownie nogi przywrócił do powierzchni wody.
Nie nadwyrężamy tutaj odcinka lędźwiowego kręgosłupa, jeżeli nie pozwalamy tym stopom wypłynąć nad powierzchnię. O to musimy dbać. Można oczywiście na zmianę wykonywać jedną nogę, potem drugą. Te nakładki uwielbiam, one ważą 0, one tylko i wyłącznie pracują tak samo jak hantelki do wodnego aerobiku, czyli mają w sobie taki jakby, nie wiem, czy to jest styropian, jakaś gąbka, cokolwiek, co zwiększa nam opór wody i wzmacnia nasze ciało fantastycznie. Słuchajcie, tu tylko i wyłącznie chcę Was zaczepić i przypomnieć Wam, żebyście się zakochali w dbaniu o swoje ciało. Wiem, lubimy dbać o innych, ale najpierw musimy zadbać o siebie, żebyśmy mieli taką możliwość. I kontynuujemy numer 17. To ćwiczonko jest dość proste, fajnie rozciąga nasze przywodziciele uda. Obie stopy na ścianie basenu, mocno się jej trzymamy i po chwili przepychamy, uginamy prawą nogę i przeciskamy naszą masę ciała właśnie na prawo. Lewa noga jest wyprostowana. Nie wiem, czuję się tutaj jak Spider-Woman albo Spider-Man, nie wiem, na pewno mega. I zmiana po 30 sekundach, może nieco dłużej, zmiana na lewą stronę i to samo. Kontynuujemy numer 18, nożyce boczne. Tym razem mamy wodny pas i hantelki i jedziemy. Zobaczcie, nogi są wyprostowane, woda tutaj szumi. Nie pozwalam, żeby te stopy mi jakoś tak wypływały całkiem nad powierzchnią. One są zaraz pod powierzchnią. Lubię tutaj zmieniać strony, czyli robimy 8 wykopów, może 12, może 20, jeżeli macie długą trasę do pokonania, bo zobaczcie, że to ćwiczenie będzie Was przesuwało w danym kierunku. Potem kolanka do klatki piersiowej i zmiana strony. Wcale nie musimy dotykać tu dna basenu, ale czy możemy? Hej ho, możemy. To ćwiczenie uważam jest dość proste. Trudniej je wykonać poprawnie, ale myślę, że nawet osoby początkujące coś tam wymodzicie. A potem złapcie jakiegoś instruktora do wodnego aerobiku i zapytajcie, co poprawić, co ulepszyć, bo na pewno chcemy mieć pewność, że wykonujemy wszystkie te ćwiczenia dobrze. To samo ćwiczonko możemy wykonać, słuchajcie, z wałkiem basenowym i w tej sytuacji po prostu opieramy się w ten sposób. I też jest to ćwiczenie dość proste. Dla osób, które gdzieś tam umieją pływać, nie powinno być większego problemu, a te, które nie potrafią, no to hop siup na płytszą wodę i możemy się nawet ręką przytrzymać ściany basenu. Albo znowu nałożyć pas.
Ojej, jak to źle brzmi, nakładamy pas. <laughs> Słuchajcie, kontynuacja numer 20 to znowu nożyce, tym razem z hantelkami i jesteśmy w tej pozycji takiej przodem, prawda? Na zmianę prawa, lewa noga i robimy tutaj pompeczkę, czyli wciskamy hantle w dół i w górę, w dół i w górę. Pokażę Wam też różne opcje później, właściwie za chwilę. W tym czerwonym kostiumie kąpielowym prezentuję drugą wersję, zobaczcie, gdzie otwieramy ramiona na zewnątrz i potem przyciągamy do przodu. To ćwiczenie możemy wykonać unosząc się na wodzie. Tu widzicie w kolejnym ekranie na wałku basenowym. Jest, słuchajcie, dużo, dużo opcji, jak możemy skutecznie to ćwiczenie sobie dostosować do naszych potrzeb. I też zachęcam Was spróbować najpierw na głębszej wodzie, a dopiero później na takiej, gdzie nie dotykamy dna basenu, bo tak naprawdę głęboki aerobik wcale nie musi być aż tak głęboko, po prostu głębiej niż normalnie. Tu jest ta wersja z wałeczkiem 21, dość prosta i możemy też oprzeć się właśnie w ten sposób. Ręce tutaj pomagają nam jakoś sobie balansować. A za chwilę pokażę Wam, jak to ćwiczonko można też przenieść do kolejnego stopnia trudności. Myślę, że to jest fajne, że możecie zobaczyć różne opcje, prawda? Wzmocnicie się, dodacie sobie takie przepychanie wałka do przodu i znowu ku sobie, do przodu i ku sobie. I możecie wciskać wałek w dół, jeżeli chcecie, lub ostatecznie wciskać go całkowicie w dół, tak jakby w kierunku Waszych bioder. O, tutaj proszę, Marzena pięknie zaprezentowała nam to ćwiczenie. Zauważcie, że ja tylko je wciskam tak jakby do połowy, ten wałek, i potem już wracam, kontrolując to tempo. Nie pozwalam, żeby woda po prostu mi wypchnęła wałek, bo to nie o to chodzi. My cały czas musimy zmagać się nie tylko z oporem wodnym, kiedy jakby wykonujemy ruch, ale kiedy też od niego wracamy, prawda? Czyli tą wyporność musimy powstrzymać. Kolejne ćwiczonko, a jak? 22, znowu rowerek wodny, teraz z pasem, teraz będzie łatwo. Słuchajcie, ten pas, jakikolwiek nie kupicie, właściwie jakikolwiek to będzie dobry. Pamiętajcie, żeby go nałożyć zanim wejdziecie do wody i też on musi dość fajnie przylegać. Ok? Nie może być zbyt luźny, bo będzie Wam uciekał w górę, w dół i jest to mega wkurzające.
Kolejne ćwiczonko to znowu mamy unoszący się na wodzie zygzak, ale tym razem mamy pas i hantle, więc jest to o wiele prostsza wersja i jest to super dla osób początkujących, czyli bujamy się nieco szybciej. Słuchajcie, szczerze, to ćwiczenie mogłabym robić przez godzinę i byłoby nieźle, tak łatwe ono jest. Natomiast jeżeli użyjecie tylko pas, no to jest już łatwe, ale już nie aż takie łatwe. Trzeba się tutaj troszeczkę szybciej przeciskać w prawo i w lewo. Natomiast 25 to zygzak z tymi znowu nakładkami na kostki i to jest mega trudne ćwiczenie. Zauważcie, że tutaj moja pozycja wygląda zupełnie inaczej. Stopy są o wiele bliżej dna basenu. Nie wiem, czy to widać, ale ja tu naprawdę walczę, żeby je wykonać. Trudne ćwiczenie. 26 lub, czyli taka pętla. Zobaczcie, unoszę kolana ku sobie, a potem otwieram nogi na jedną stronę i na drugą stronę. To ćwiczenie też możemy wykonać z hantlami, jest nieco trudniejsze, bo musimy tutaj utrzymać się w tej pozycji. Wiecie co? To ćwiczenie jest po prostu ładne, prawda? Będziecie się czuli wspaniale wykonując właśnie to. A tutaj wersja znowu z pasem, bardzo łatwe ćwiczonko, świetne na koniec treningu, fajnie tak rozluźnia i nie wiem, znowu możemy tu fajnie się pobawić tym ruchem. Słuchajcie, oglądamy dalej. Ja za chwilę pokażę Wam ostateczne ćwiczenia rozciągające, które zalecam wykonywać na płytszej wodzie, czyli pokazałam jedno na głębokiej, ale potem maszerujcie na nieco płytszą wodę i spróbujcie troszeczkę takich ćwiczeń, przyciąganie kolana, krążenia stopy w prawo, w lewo, potem odwodzenie kolana na bok. Taki relaksik, słuchajcie, bo ćwiczenia na głębokiej stronie basenu są naprawdę wyczerpujące. Trzeba troszeczkę się później rozluźnić. Słuchajcie, wysyłam Wam uściski, serducha i dziękuję za to, że oglądaliście filmik. Czekam na Wasze komentarze, które ćwiczenie podobało Wam się najwięcej. I w ogóle, czy podobają Wam się te moje treningi w wodzie? Większość jest w języku angielskim, ale jeżeli będzie więcej wyświetleń, to wrócę znowu do nagrywania ich po polsku, więc czekam, czekam na większą publiczność. Słuchajcie, już niedługo będzie dodany kolejny filmik godzinny z tymi właśnie ćwiczeniami, a w 2022 roku będą też specjalne treningi on demand, które można sobie wykupić i oglądać wszędzie. Wspaniała jakość i naprawdę wypasione wodne aerobiku. Także zapraszam, zapraszam na mój Facebook Fitness Anytime and Anywhere by Marzena. Zobaczcie też, jest nowy program dla patronów. Jeżeli będziecie zainteresowani, też pytajcie mnie, ale też tam wszystko jest opisane w języku angielskim. Pozdrawiam serdecznie i ciao!